Halo, witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj nowa seria z Crusader Kings 3. Gramy sobie Wielkopolską. Cudowną, piękną Polską. No i co mogę powiedzieć? Nagrywam znowu, ale pewnie skończy się na 3 odcinkach. No ale cóż, no jest jak jest. No jest jak jest, no. No cóż, tak. Normalny poziom oczywiście i sobie gramy Polszą, Wielkopolską dokładnie. No co, po 3 odcinkach skończymy prawdopodobnie serię, <clears throat> jak to zwykle bywa. Rozpoczynamy, gramy. No i naszym pięknym, cudownym władcą jest Siemowit, który jest odważny, uczciwy, ambitny, wytrzymałym wojownikiem, leśny wojownik i szlachetny. Czyli PiS, znaczy no tak ten styl życia wybieramy, czyli oczywiście pójdziemy w walkę, no bo czemu by nie, pójdziemy sobie w strategię i skupimy się na strategii się skupimy. Nas następca jest bez ślubu, ale wygląda jak totalna pizda. No tak, tchórz, leniwy, uczciwy, kurwa, ale pizda, znaczy no ten. Ta, czyli siła sojuszu. To tutaj jest jakiś wartościowy. Tutaj Mińsk mamy, ale Mińsk może nie być jakoś wartościowy. Szukałbym Łęczyca. Okej, Łęczyca już lepiej brzmi. Łęczyca, dobra, Łęczyca dobrze brzmi. I byśmy Dolny Śląsk. Dobra, bierzemy z Łęczycą sobie ślub. Czekaj. Stop. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Siła sojuszu. I tutaj Łęczycę sobie poszukajmy. Kurwa, zjebałem. Jakie Łęczyca ma herb? To jakiś taki dziwny. No i teraz to zrobię. Nie mogę. Nie, jak zwykle. Zepsułem. O! Było. Była Łęczyca. Była chyba. O, a nie, to jest ich herb, dobra. To była to z Pińsk. Pińsk. A, i to jest Łęczyca. Okej, no to dobra, to nie wiem, bo myślałem, że tam możemy ten, czyli tylko, że nasz syn ma 25 lat i się zrani z jednoroczną, to był roczną dziewczynką. No zajebiście. No ja <clears throat> średniowiecze w końcu. Średniowiecze. Limit domen.
Jedną domenę, dobra, mamy żonę, na pewno mamy żonę. Mamy żonę. Czy ona umie? Ona jest w intrygach, dobra, no dobra, ale... Czy... Nie, jak będzie przy domenie, to tam nic to nie zmieni. Weźmy jakiegoś lepszego tego, zróbmy. No, nie ma lepszego, okej. Aha, wojownika żadnego lepszego nie ma. Mamy, dobra, to zmieńmy. A on był... Okej. A, dobra, to zmianujmy go. Z czempionów wyślijmy, poszukajmy przy okazji. I porekrutujmy na dwór. Poszukajmy... Nie, medyka jeszcze nie szukajmy. Opiekę to jest nasza córka? Tak, mamy córkę. To dobrze, wydamy ją za mąż, żeby <clears throat> mieć sojusze i pieniądze i w ogóle. Dobra, tutaj śluby to niepotrzebne. Sobie przyspieszmy czas. Oczywiście się zgodził nam na... Zgodził się na ślub. I mamy sojusz z Łęczycą. Czyli jest dobrze. Sojusz z Łęczycą, czyli za chwilę będziemy napadać na Dolny Śląsk, który sojuszy nie ma. I będziemy w takim razie napadać na Dolny Śląsk. No bo czemu by nie? Tutaj jestem w stanie sobie władzę plemienną powiększyć i mam nadal te domeny, więc dajmy cię naszego O, mamy córkę już. <coughs> Szczyca jakaś, organizator. Nie mogę. Dobra, wydajmy za mąż ją za... Z kim? 2000 ludzi, a gdzie to jest niby? Tutaj. Dobra, to wydajmy, czemu by nie. Tylko żeby się jej pozbyć. No dobra. A i tak, syna. Syn. Nadaj tytuł. Kalisz. Żeby nam zabrało domenę, to jest nasz syn, więc... Git. Tutaj sojusz bym chciał. Negocjuj sojusz. Mam jeszcze sojusz z własnym synem. Dobra, możemy w takim razie chyba czas już odpauzować, chyba że od razu atakujemy Dolny Śląsk. Dać królestwo nie możemy, ale podbić księstwo. Księstwo też nie, hrabstwo jakieś. I te Świebodzina możemy chyba podbić, dopóki on nie ma sojuszników. I to zróbmy. Wystaw armię. Wezwij do wojny. Czy my możemy naszego wasala? Chyba nie możemy wezwać do wojny, z czego wiem, bo to jest... No wasal. Dobra. Pójdźmy oblegać. Czy będziemy chcieli z nimi bitwę stoczyć? Zwolnię czas. Co to jest? No, ba niech tam będzie. Dobra. Idziemy bitwę z nimi stoczyć.
Dobra, stoczyliśmy bitwę. Dobra, to oblegajmy naszego tego. Dobra, tutaj, że cechy z tego, że cechy tam nasza córka jakaś zdobyła, to był event właśnie, a my ten. A my właśnie zdobyliśmy naszego, nie kora, tylko cel wojenny. Nie pamiętam, pogubiłem się. Pójdźmy. A, oblegają nam Kalisz. Dobra, to pójdźmy bitwę tu jakąś stoczyć. Chyba wbili się w nas. Dobra. To teraz tylko Wrocław chodźmy oblegać. Okej, zabójca pośród nas. Okej, jakieś ciała znajdują u nas. No tak, no każmy przeszukanie zamku, by znaleźć tego mordercę. Aha, czyli... <clears throat> Okej, czyli prawdopodobnie to jest nasz syn. No, dziwne rzeczy, dziwne rzeczy. Dobra, zajęliśmy Wrocław, ale właśnie nam tu odbili ten naszego kora, którego znowu zajmiemy. No i mamy 100%. Skoro mamy 100%, wymuszamy żądania. Rozwiązujemy armię i mamy tutaj no tą prowincję. Ale kolejna rzecz, jakieś romanse tu są robione. A i możemy się z nią ruchać, znaczy ten, no to no, zabijmy wilka i tej skórę jej przynieśmy. Limit domen, no i ten limit domen będzie trzeba coś z tym zrobić. Półczująca, okej. Okej, mamy ten punkt umiejętności, no to rozwiniemy sobie tu stratega. Zwycięstwo, tak, jakieś tam. Powy wasel czeka ten. A kim ty jesteś? W czym ty jesteś dobry? W niczym nie jesteś dobry. W tym mógłbym cię jedynie. Ale są lepsi od ciebie. Więc w sumie... No dobra, zostawmy to. Nic tu nie zmieniajmy na chwilę. Jedyne co zmienimy to kontrolę tego. Zwiększmy. Niech rozwija nam Poznań. I to wszystko, a my sobie porekrutujemy tutaj czempionów, bo ich wzywaliśmy ich, więc czemu by nie. Umiejętności walki ich to ma tu są większe, ale nadal to mało.
I trzeba coś zrobić z tą prowincją, komuś nadać trzeba. A zaakceptujmy wezwanie do wojny. Co to jest za wojna? 4000 to 3... No dobra, niech se sam radzi. Znaczy no, ten. Tak, pomożemy mu na pewno. Jakieś oczekiwania. Co ty chcesz? O kurwa. Okej. Okay. To właśnie... <laughs> Co to jest za chore rzeczy z własną córką, tak? <laughs> Nie mogę. Chore rzeczy się tu dzieją. Ale mamy ten problem z tymi domenami. Trzeba będzie komuś swobodzi nadać. Tylko jeszcze nie wiem komu. Komuś nadamy. Synowi raczej swojemu, nie? Chyba. Dobra. Dobry wypoczynek. Niech będzie. Relacje. Wychowankowie, dwór. No i mamy jednego wasala naszego. Nie mamy synów. Niech będzie, że tą bratnią duszą. Bo to tam daje chyba jakieś plusinki później. O, nie, kochankowie, czyli będziemy się... Znaczy, no ten. No. Mamy jednego syna i o to chodzi. Bo on po prostu wszystko odziedziczy na razie. Kolejny mamy ten. Tutaj kolejnego punkty do doświadczenia mamy i sobie robimy zaprojektowany do zniszczenia, bo to nam daje skuteczność machin oblężniczych plus 40% i no po prostu szybciej oblężenia będą tutaj się robiły. Aha, czyli nasza ta jest w ciąży, no spoko. I mamy tutaj nasz Poznań, w Poznaniu coś wybudujemy i wybudujemy sobie palisady. Twój rozejm z kim dobiegł? A, z nim. Okej. Czyli będziemy się z nim nawalać za jakiś czas znowu. Będziemy Zielą Górę przejmować prawdopodobnie. Czy skandal. Tak, żeby skrywajmy to, no. Żeby to nie było, że to jest nasz syn oficjalnie, żeby to nie było. Bo wtedy... Właśnie, bo wtedy będzie problem z dziedziczeniem. Okej. Jak dyplomację postudiuję sobie.
Okej, nasza córka najmłodsza dorosła, jest dorosła już i sobie ją wydamy za kogoś. Sobie za kogoś ją wydamy. Siła sojuszu. Mińsk nie, Mińsk mnie nie interesuje. O, Grodno. Grodno już byłoby interesujące. Bardziej. I co za... Okej, bierzemy Grodno, bo się wżenimy, się wżenimy całą w ten, bo nie ma następców. Proszę, tam... No nie ma to, a to się wżeńmy. Matrylnie się nie zgodzi, ale się wżeńmy, bo to wiadomo, prestiże i rozpoznawalność nasza. Rody, Piast, ale tego będzie nas więcej, ale to powoli. No to dobrze, mam tylko 46%, więc chyba damy przyzwyczajenie do samowystarczalności, dajmy. I on tutaj widzę, że się Dolny Śląsk bije z kimś. Nie, najechany jest tylko. Kujawy. To wcześniej była Łęczyca. Teraz ten. Nasz syn jest ożeniony tak. Z dziedzicem. To są synowie? To jest syn? Trudno stwierdzić. Nigdzie to nie pisze, czy to jest syn, czy ten. Hazardzistka. Okej. Córka, córka, a nie, pisze. Córka, dobra, nieważne. Syn. Czyli jakbyśmy się pozbyli ich syna, to ona by dziedziczyła. Wtedy nasze... Okej, i tutaj mamy wezwanie do uczty chyba. To przyjedziemy, tak, uczta. Niech zdobędzie tego słabego haka na mnie. A, czyli nasz szatan. Musimy bardzo uważać oczywiście. Dobra, stresu nam to pozbijało. Dowódca. Dobra, w takim razie, no, będzie trzeba się zająć tutaj. Więc myślę, że zamorduj. Tylko 5% tylko. Właśnie. A tutaj niech ona wspiera. 18% to jest naprawdę dużo, jeśli chodzi o intrygi. Plus jeszcze nasza małżonka może intrygi wspierać. I tutaj już 15%. Spróbujmy. Spróbujmy.
Łapówki. Oczywiście, łapóweczki, niech oni jak najwięcej osób dołączy do tego spisku. I już 90. Już mamy 95%, ale mamy załamanie jakieś w ogóle. I czemuż to? Okej. Ale w takim razie jak mamy stres, to już wiem, jak to zrobić. Zorganizujmy polowanie sobie. To sobie tutaj pousuwajmy. No tak, bo czas się zwolnił. To jest zorganizowany marsz. Jest kolejny ten. Skujemy sobie prestiż. I przy okazji nam to zbija od razu stres nam zbiło, więc... Okej. Okej. 95% na to, że się pozbędziemy. Tak, trzeba się pozbyć. Nie, gadaj, że to jest syn. Syn kolejny. Kolejnego będzie trzeba się pozbyć. Dawaj. Tak. Dobrze, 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 dobrze. Czyli jego następcą jest tylko on. Dobra. To trzeba się pozbyć tego syna w takim razie. 15% znowu, ale nie mamy funduszy. Musimy poczekać troszeczkę na fundusze. Stop. Grodno przeciwko komu? Dobra, jestem w stanie zaakceptować. Chcemy wystawić armię i się z nimi klepać? To jest 2-8. Dobra, pójdźmy wspomóc Grodno w tej wojnie. Ale to już w następnym odcinku. To już zrobimy w następnym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!